Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będzie taki luźny odcinek, trochę dłuższy niż zawsze, ponieważ będziemy zbierać na seta. Wpisujemy warp podziemia. No i tak. I teraz podam wam wynik konkursu, kto wygrał, oczywiście, bo no nie będzie tak po... Yy, czekajcie. Mm. Mm. Wygrywa, w konkursie wygrywa Arcio Pierdarcio. Tak więc zgłoś się po nagrodę na, na Discordzie albo w Minecrafcie, kiedy będziesz grał. I lecimy dalej. I poza zbieraniem seta, oczywiście, będziemy robić jeszcze inne rzeczy. Na przykład oprowadzę was y, po serwerze, a to, to nie wiem, co tu robiło, tego ostatnio nie było. To jest po evencie, którego już nie ma. Piszę nawet event i no, widzicie. Tak więc y, jeżeli zaczynacie, to respicie się tutaj. Możecie sobie odebrać dzienną nagrodę, na przykład ja tego nie odbieram. A nawet historii nie mogę sprawdzić, bo tego długo już nie odbieram. Jak odbierzecie sobie dzienną nagrodę, kliknijcie tego N P C-ta. To wtedy pojawi wam się, pojawią wam się przydatne informacje, czyli jeśli we mnie kliknąłeś, to zgaduję, że jesteś u nas nowy. Ale nie przejmuj się, wszystko ci zaraz wytłumaczę. Na tym serwerze musisz zbierać bloki, żeby ulepszać coraz to bardziej swojego seta oraz broń. Użyj komendy serwer początek, aby dostać się przeteleport-, aby zostać przeteleportowanym do villagera z początkowym setem, od którego zaczniesz swoją przygodę. Czyli nie musicie wpisywać też war, y, początek, tylko po prostu idziecie tędy tutaj, o tutaj na koniec i tutaj mamy początkowy generator i sety. Obok, pamiętajcie, że to jest obok topek. Obok topek. I jeżeli zrobicie pierwszego seta, to wtedy idziecie na tą wyspę i tak z-, po kolei za każdą.
Ale muszę wam powiedzieć jeszcze jedną ważną rzecz, bo większość osób, jak skończy robić seta tutaj na Żelaznej Wyspie, idzie na lazurytową. A na lazurytową nie powinniście iść dlatego, ponieważ wyspa, która jest po y, żelaznej, jest właśnie tutaj. Jest to wyspa redstone'owa. Potem po wyspie redstone'owej dopiero idziecie tutaj na tą y, lazurytową. Proszę bardzo. Po lazurytowej nie idziecie na diamenty, tylko idziecie na złoto i po złotym nie idziecie tutaj, tylko właśnie na diamenty. Po diamentach idziecie na szmaragdy, po szmaragdach idziecie na nederyt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Aktualnie setów customowych, czyli tych od żelaznego tutaj, jest trzydzieści jeden. Jeżeli wliczyć by ten, ten i tę resztę, to macie, to macie trzydzieści dziewięć y, setów. I tutaj jak macie ten poradnik, to potem, to potem pod komendą slash generatory znajdziecie listę wszystkich generatorów innych, które, czyli na przykład tamtych, które wam pokazałem. I pokażę wam jeszcze sposób, jak najlepiej się zarabia. Poczekajcie, bo kiedy zaczynamy swoją przygodę, wpis-, wpisujecie slash warp brukowa i idziecie na wyspę drewnianą. Wtedy u tego N P C-ta kupujecie elytrę, idziecie znowu slash warp brukowa i wtedy lecicie sobie do tego ulu. Wtedy szybujecie do tego ulu. I tutaj czekacie po prostu, aż się zrespi miodek, na przykład teraz go nie ma. I tu są trzy generatory, które respią się co trzy minuty. I dużo osób tutaj zbiera nowych, dla, przez co po prostu zarabiają sobie pieniądze i kupują sobie części seta, bo dużo osób wystawia dobre części seta, na przykład dwadzieścia osiem po taniości, na przykład tu jest za tysiąc dwieście klata dwadzieścia osiem. Tu są buty dwadzieścia osiem za dwa tysiące, elytra za czte-, dwadzieścia osiem za cztery tysiące, no i to na to nie zwracajcie uwagi, bo to jest po prostu z eventu i no. Tutaj znajdziecie też, y, tu są kategorie wszystko, bronie, siekierki, łopaty, hełmy, napierśniki, na przykład tutaj s-, są napierśniki, tu jest napierśnik demona, czyli najlepszy aktualnie. Spodnie, tu macie wszystkie spodnie i nie pomylcie spaczonych, y, nogawic z y, nogawicami z-, złoosadnika. Buty, elitry i w kategorii uzbrojenia znajdziecie miecze dwadzieścia osiem, wor-, wor-, worki na słodycze i główki słodyczy. Oczywiście są jeszcze powiększone ender chesty i smocze fajerwerki, ale tutaj w kategorii eventowe znajdziecie jakieś książki i klucze. Potem w odłamkach to są po prostu smocze odłamki wystawiane, za które możecie tutaj u szamana kupować perki. Na przykład ja mam y, cały perk wampiryzmu pełny, no i perk życia. I aktualnie zbieram na perk życia trzy. No trochę mi zostało do tego, żebym zrobił. I tutaj w sklepie macie, możecie sprzedać, y, właśnie lepki miód, na którym będziecie mieć dolary. I ja aktualnie posiadam tysiąc trzysta czterdzieści dolarów. Więc nie jest to jakoś dużo, ale potem w sklepie za czas y, możecie kupić, możecie kupować y, odła-, smocze odłamki i klu-, klucze i lucky bloki oraz super monety, które nie przydają się y, bardzo, y, jedynie przy-, przydają się do kupowania tokenów A F K, gdzie za godzinę macie taki jeden token i za c-, cały dzień awczenia, czyli dwadzieścia cztery tokeny A F K, dwadzieścia cztery godziny macie jeden żeton A F K, z czego za dwa żetony i osiemnaście tokenów A F K macie klucz do Starbucksa, czyli tej oto tutaj najlepszej skrzynki, w której jest set opętanego osadnika i pajączaka. Są to dosyć dobre itemy, ponieważ dodają bardzo dużo serc. Mamy trzeci najlepszy amulet, y, serca ziemi. Są jeszcze genboosty, ale to jest bardzo mała szansa na trafienie ich. Ja na przykład kiedyś trafiłem genboosta razy pięć i genboosta razy dwa. Genboosta razy dwa dużo razy trafiłem, ale mniejsza z tym. I teraz pokażę wam drop z Lucky Blocka, więc... który jest bardzo dobry, bo mamy genboost razy trzydzieści, dwadzieścia i dziesięć. Pradawny amulet dziewięć, najlepszy amulet na serwerze. Podziemny amulet, czyli ósmy, drugi najlepszy na serwerze. Super utwardzone surowce, smoczą fajerwerkę, smocze odłamki i klucze do Starbucksów. Teraz wracamy sobie do rynku, gdzie możecie takie klucze kupować.
Tak jak Lucky Bloki i vouchery, których aktualnie na rynku nie ma, ponieważ jest bardzo mała y, ilość voucherów. I ja na przykład y, dostałem za darmo voucher na, na S V P na trzydzieści jeden dni po zakończeniu, y, po początkiem września. I użyłem, bo data ważności tych voucherów była do drugiego września, ale mi udało się użyć tego voucheru po drugiego września, ponieważ, y, ponieważ nie wiem dlaczego. Po prostu ta, tak działa ten serwer, trochę zbagowany, trochę nie, ale ważne, że jest yy, fajny. I tutaj od największej ceny to macie największą cenę, yy, to macie rzeczy, które po prostu od największej ceny są wystawiane, na przykład, yy, no nie powiem co. Yy, tutaj macie na przykład najlepszą klatę, bo trzydzieści jeden jeszcze nie ma enchantów, no to no raczej nie, no raczej no i nie ma po prostu mobów tam jeszcze. I na przykład mnie stać na takie smocze odłamki tutaj, na taką elytrę guśca mnie jeszcze nie stać, bo mam mało dolarów. I mamy sześć stron na rynku. W sensie aktualnie, bo strona, bo st- strony zwiększają się wtedy, kiedy będzie po prostu więcej rzeczy. Czyli na przykład jak z, ten, jak y, zapełni się y, szósta strona, to otwiera się wtedy siódma i tak dalej. Jeżeli chodzi o klany, to wpiszemy sobie na przykład mój klan. I taki klan możecie stworzyć, wpisując slash klan z, z klan stwórz. Ja nie będę tego wpisywać, tak samo jak slash klan opuść, ponieważ mam najlepszy klan na serwerze aktualnie. Jeśli jestem w nim. I, i po prostu nie chcę się znaleźć. A w ogóle dowiecie się, jak dołączyć się do tego klanu. Wtedy, kiedy po prostu będzie, będziecie mieć potrzebne rzeczy. Mm. Dobra, tak więc to będzie już chyba na tyle w tym odcinku. I do zobaczenia już niedługo. Cześć.